Tu jest wiewiórka. I papugi. Kaj ône sōm? Poleciała. A jeszcze jedna jakaś tu jest. Aha. Dwie, dwie, dwie lecą. Nie, to gołąbie. Jeszcze jedna. O, jest. Nie, to jest. Jedna tu siedzi na drzewie. Papuga, zielona papuga. Dwie. Te sōm z Wiesbaden przyszły. O, siedzą. Gniazda chyba bydōm tu budować. To sōm papugi. Zielone. Jeszcze trzecia tam jest. Kaj ône uciekły? A i wiewiórka jest. Holender, za daleko. Widać ją? I papużki. Zielone papugi. I wiewiórka. I tu sōm papugi zielone. Trzy sztuki. A tu przyleciała papuga. <laughs> Cztery sztuki tu sōm. Siedzi na samym czubeczku. Kajś ty jest? Pokaż się, tu jesteś, o. Mam cię. To sōm takie zielone, ône sōm z Hiszpanii, te papugi. Obgryzajōm kwiŏtki. Ojeje, obszkubuje kwiŏtki. To ci francki niszczōm. Ône niszczōm. Obszkubuje całe kwiŏtki, no.
Czymu ône psujōm te kwiŏtki? Po co ône to robiōm? Inne ptŏki tego niy robiōm, a te france to ôbskubujōm. I to jak fest. Patrz, ściepuje na dōł, całe kwiŏtki ôbskubuje. No to niydługo to bydzie tu plaga. A inne ptŏki przyleciały. Ciekawe, czy bydōm je przeganiać, te papagaje. Ale ône sōm zadziorne, te papugi. Ône sie niy dajōm przegōnić. A, to ône sōm szkodnikami. Na to wyglōndŏ. Bo jak ône ôpanujōm tu wszystko, to bydōm niszczyć wszystkie te rośliny. Jakie pyskate sōm. No, cztery sztuki już sōm. W Hiszpanii to ône... A patrz, jak ściepuje. Pełno ôbszkubała. Patrz, ile ściepła tutaj. Ôna je ściepuje pojedynczo normalnie. Wszystkie kwiŏtki ściepuje. Ôbgryzŏ. Co za franca. Ale po co ôna to robi? Ôna normalnie niszczy drzewo. Oj, to ône zniszczōm. Te papugi, jak ich bydzie wiyncyj, to ône zniszczōm wszystkie kwiŏtki. Patrz, jak ôbszkubuje, ej. Systematycznie ôbszkubuje całe drzewo. Całe drzewo ôbszkubuje. No inne ptŏki tego niy robiōm. Ale po co ôna to ôbszkubuje? Niy mōm pojyńcia. Już niy bydzie ôwocōw. Ojej, to ône niy sōm tutaj dobre. To sōm gatunki inwazyjne, jak to gŏdajōm, które niszczōm. Patrz. Wszystko ôbszkubały. Całe kwiŏtki ôbszkubujōm. Ojej, jej, jej. To ci mała, niedobra papuga. To znaczy, że ône sōm szkodnikami. No jak ône niszczōm rodzime rośliny, to sie przyczyniajōm do tego, że wszystkie drzewa, co majōm kwiatki, wyginōm. Bo ôna to robi bez powodu. Po co ôna to robi, to jŏ niy wiym. I wszystkie drzewa ôbszkubała. Całe kwiatki normalnie ôbszkubała. To jest wszystko jej robota. Że ône niy zdōnżyły nawet, kurczę, ten, ôwocōw wydać, bo ône całe ôbszkubały drzewo. Ojej, co za paskudne. To jŏ w życiu by niy pomyślała. Te papugi niszczōm drzewa.